W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Działdowie odbyły się warsztaty tworzenia zabawek z tektury zorganizowane w ramach projektu Uwaga, wakacje. O szczegółach mówi Aleksandra Cybulska.
Właśnie trwają warsztaty tworzenia zabawek z tektury. Jest to tektura falista. Zabawka, która powstanie, będzie zabawką ekologiczną, którą będzie można bawić się wielokrotnie, będzie można ją malować, kolorować. W tym roku każdy z naszych uczestników wyjedzie własnoręcznie stworzonym, złożonym traktorem.
Projekt Uwaga, wakacje dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego pochodzących z Funduszu Promocji Kultury.